Sąd Okręgowy w Krośnie uchylił wyrok pierwszej instancji skazujący 8 osób w sprawie tankowni i przekazał sprawę do ponownego rozpatrzenia przez sąd pierwszej instancji w Tarnowie. Uniewinnił także Małgorzatę DZ z podrabiania podpisów pod wnioskami Henryka K. i Elżbietę L. z zarzutu poświadczenia nieprawdy w dokumentach. Na dzisiejszym posiedzeniu sądu pojawiła się tylko trójka oskarżonych: Henryk K., Ludwik W. i Adam K. oraz oskarżyciele posiłkowi Wiesława i Krzysztof Klimkowie. Wyrok odczytał sędzia Wiesław Ruszała.
Zmienia zaskarżony wyrok w ten sposób, że na zasadzie artykułu 17 paragraf 1 punkt 2 KPK w związku z art. 414 paragraf 1 KPK uniewinnia oskarżoną Elżbietę popełnienia czynu przypisanego jej w punkcie 7 zaskarżonego wyroku, a oskarżoną Małgorzatę do popełnienia czynu przypisanego jej w punkcie 35 zaskarżonego wyroku, zaś kosztami procesu związanymi z tymi zarzutami obciąża Skarb Państwa. Uchyla zaskarżony wyrok w pozostałej części i sprawę w tym zakresie przekazuje do ponownego rozpoznania Sądowi Rejonowemu w Tarnowie.
Pierwszy wyrok w sprawie tzw. bocheńskiej tankowni zapadł w lutym bieżącego roku. Wtedy to Sąd Okręgowy w Tarnowie skazał 8 osób, w tym byłego burmistrza miasta Bochni oraz byłego wicestarostę. Wszyscy oskarżeni jednak odwołali się od wyroku. Dzisiaj Sąd Okręgowy w Krośnie miał zdecydować, co dalej. Jak się okazuje, uchylił on wyroki tarnowskiego sądu. Jak powiedział dzisiaj sędzia składu orzekającego Wiesław Ruszała, sąd pierwszej instancji w Tarnowie dopuścił się wielu błędów i wielu uchybień, które trzeba sprawdzić i które trzeba naprawić.
Sąd pierwszej instancji będzie zatem obowiązany zasadniczo dokonać pogłębionej i bardziej wszechstronnej oceny dowodów w tym zakresie, na jaki wskazuje sąd odwoławczy i w jakim zarzucały to apelacje. Jeśli chodzi o powtarzanie postępowania dowodowego, to w znacznym zakresie zdaniem sądu odwoławczego będzie to niekonieczne, bo istnieje możliwość korzystania z dowodów, które już przy dotychczasowym postępowaniu zostały zgromadzone i dopiero po takim uzupełnieniu postępowania dowodowego, prawidłowo rozstrzygając o winie oskarżonych, o ewentualnym zastosowaniu artykułu 4 paragraf 1 KK, będzie mógł sąd rozstrzygnąć, czy oskarżonym można przypisać winę, w jakim zakresie i jaką karę należy im w związku z tym wymierzyć.
Decyzja sądu była zaskoczeniem dla Krzysztofa Klimka, ale jak mówi oskarżyciel posiłkowy, wciąż będzie walczył o skazanie bocheńskich urzędników.
Urzędnicy są dalej bezkarni. Uważam, że Jest to w dalszym ciągu przeciąganie sprawy po to, żeby ci ludzie byli niewinni, uniewinnieni. Ja uważam, że uchybień nie było, ponieważ sąd, przesłuchania były, 30 rozpraw było i wszyscy świadkowie byli przesłuchiwani, moim zdaniem, dokładnie.
Będziecie Państwo wciąż i ciągle monitorować całą sprawę?
Oczywiście, oczywiście, ponieważ nie zgadzamy się z tym, ci ludzie powinni być skazani.
Sprawa bocheńskiej tankowni toczy się już od blisko 10 lat. Wszyscy spodziewali się, że to właśnie tutaj, w krośnieńskim sądzie, znajdzie ona swój finał. Tymczasem stało się zupełnie inaczej. Sprawa wraca do ponownego rozpatrzenia do Sądu Okręgowego w Tarnowie. Ale cóż, z wyrokami sądu się nie dyskutuje. Katarzyna Korbel, Moja Bochnia.